Witajcie, sorry, że się tak dziwnie włączam. Nagrywam to drugi raz. Mi brat coś naprawił z dźwiękami, wielkie dzięki Marshall, po raz setny. Coś tam zrobił z wave'em, ja nie mogę się tym kompletnie nie znam. Ja w ogóle coś robię z kompem, jak się na tym nie znam. No zaraz się wyłączę i zobaczę, czy wszystko jest dobrze. Chociaż nie, później będzie taka muzyka, to wtedy zobaczę. Więc wróciłam z wycieczki. Postaram się wam jak najmniej o niej opowiadać, chociaż trudno, bo było bardzo fajnie. Byłam w Pogorzelicy nad morzem, mieszkałam z, w domku z dwoma koleżankami. Ogólnie było spoko. O, wcześniej zebrałam skarbony. <gasps> I klatki, już wiem, czemu mi brakowało. O, patrzcie. Co? Ludzi, stary, co jaja robisz? No więc byłam w tej Pogorzelicy. Byłam nad morzem. W ogóle głównie to szliśmy albo nad plażę. Strasznie wiało, strasznie. Albo siedzieliśmy w domkach. Trochę nudno było, ale czytałam sobie gazety, więc nie było źle. Gadałam z koleżankami, wygłupiałyśmy się. W ogóle jak był wieczór, to ja im śpiewałam Steczkowską i Banaszak, żeby się spały, no wiecie. Oko za oko, słowo za słowo, żeby spały. O, o! Starałam się dla Rubina. Wcześniej to tam wlazłam jak głupia. <clears throat> Co tam dalej robiłam? Dobra, teraz chwilkę sobie pogadam. Bestia, ona tu sobie stoi, ja się boję, że ona coś zrobi. Tak wiem, mam dojechać do mety przed tobą. To jest logiczne. Akurat. Ciepełko, jak ja lubię, jak on to mówi. Dobra, to na razie sprawdzę, czy wszystko się ładnie nagrało. Czekajcie. Okej. Wszystko w porządku. No ja czym teraz skończyłam? No tak. No, pierwszy dzień właśnie był fajny, jak śpiewałam do... Miałam spokój o północy trzydzieści, kiedy pozasypiały. Najlepsze, że za drzwiami to były nauczycielki, bo miały pokój obok nas. Domek był taki połączony, jakby trudno powiedzieć. No i one przyznały, że wszystko słyszały. No niezłe, nie? Na szczęście wyrozumiałe były. Dobra. A jutrzejszy dzień to w ogóle taka katastrofa, bo oczywiście w Niechorzu się zgubiłam, kompletnie nie wiedziałam, gdzie mamy zbiórkę. Spóźniłam się dwadzieścia minut. W końcu mnie ekipa ratunkowa odnalazła, to znaczy dwie moje koleżanki mnie szukały. Jak ja przestraszyłam wnet, nie macie pojęcia. I kupiłam sobie blond perukę i teraz wiem, że to zdecydowanie nie jest mój kolor. No i żadnych wtop, żadnych wtop. Już nie mogę na żadne wtopy sobie pozwolić. Muszę dojechać na dół przed Globoxem. Bo on to wyjaśniał, ale on tak dygocze, że trudno zrozumieć. <clears throat> Bessie mi tutaj łazi. <gasps> Bessie, nie wciskaj mi spacji! Wcisnęła mi spację. Skoczę teraz sobie przez tą pętlę. Panu.
Nie wiem, jak ja mam na ten szmaragd spać. Dobra, tam. Pewnie wszyscy wiedzą, ja nie wiem. <clears throat> Dobra, i co tam dalej? <clears throat> No i oczywiście wróciłam, na szczęście mi darowali winy, nie gniewali się tak. A potem jak wróciłam do domku, to od razu mnie koleżanki z pokoju zaczęły mnie maltretować pytaniem: a który chłopak ci się podoba? Już w końcu pozasypiały. <clears throat> I co? No i w ogóle fajnie było, mnie się podobało. No. I muszę wam przyznać, że byłam naprawdę wzruszona, kiedy w odcinku moim ostatnim Hu Hu Ha, Nasza zima zła, zobaczyłam, że tyle komentarzy dostałam, że tak szybko się pośpieszyliście, mieliście na to kilka godzin i to zrobiliście, nie? Wróciłam tego wieczora, a już widzę, już komentarze widać. No po prostu coś pięknego. I to nie takie krótkie komentarze. No trudno, jeszcze raz. Wcześniej to za trzecim razem mi się udało. Mm, jakoś tak. No może teraz będzie szybciej. No w każdym razie... Mm, to co tam gadało? No i byłam bardzo wzruszona. Bardzo, bardzo wam dziękuję. Musicie wiedzieć... Wiem, że za każdym razem jak widziałam tam jakąś brzozę, no to natychmiast o was myślałam. O mojej karierze, że tak to nazwę. Kariera. <clears throat> I... Oj, nie, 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 nie. Rayman, nie rób tak. Bestia ze mnie zlazła. Dobra. <clears throat> Jeszcze raz wam dziękuję. Dla was chce mi się nagrywać. Tak to bym sobie teraz, nie wiem, chciało mi się przechodzić szczytu ponad chmurami drugi raz, ale okej, staram się dla was. No nie? Dobra, Globox, mam być pierwsza, prawda?
Mógłbyś podkręcić ciepełko?
Ciepełko. Spoko, no ale jak? Muszę go przytulić. Bo tam, tam w ogóle to było zimno. W nocy trzeba było kocem się nakrywać i wszystkim. Jak się budziło o siódmej, o siódmej była pobudka, to tak zimno, tak wściekle się spać nie chciało, to się nie dziwcie. Teraz to w ogóle mam tyle do nadrobienia w oglądaniu. Bo ja, trzy dni mnie nie ma i wszyscy szaleją z wrzucaniem. <clears throat> Znaczy ja tak mówię, szaleją. Dla mnie wszystko jest szaleństwo. No i nie trafiłam. No i... Zimno było. No dobra, to już wiecie. A ten co do gry, to teraz jest właśnie ten wyścig. To jest jeden z najlepszych momentów, najbardziej lubianych, ta muzyczka. Czy ta muzyczka to tak sobie mnie kręci? Wszystkich kręci najbardziej. Zimowa znowu trochę. Okej, nie jest taka zła, co ja się będę czepiać muzyczki, ale ja mam swoje faworyty, wy macie swoje faworyty. Nie narzekam. Dobra.
W ogóle Rayman ma jakąś wprawę po tym disco czymś. O, prasujemy tutaj. No, no, jak za cicho mówię, no to jeszcze raz wstałam o jedenastej trzydzieści. Taka mądra jestem, taka mądra jestem. Na szczęście brat w bębny walił, no to mnie pobudził zupełnie. Błagam, nie mówcie, że jest źle. <gasps> Jeszcze ten nudny filmik oglądajcie sobie, póki możecie. Teraz tak ładnie nie przejdzie do kwatery Mroklumów, bo następny świat się tak nazywa. Świat, tak powiem. Kwatera Mroklumów. I... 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 Nie wiem, co powiedzieć. I następny świat to naprawdę nie lubię go. A jeszcze następny, bo to będzie przedostatni. Hej, ja tam widziałam sok ze śliwek. Przedostatni, a ostatni to jest koszmar, po prostu czysty koszmar. Widzicie? Szczyt ponad chmurami. Mam wszystkie klatki teraz, super. A tutaj to bym wlazła, ale po co? I zrobię balony. Teraz. Jeszcze raz. Po raz drugi mi się nie nagrało tak jak trzeba. Jak mi się teraz nie nagra, to po prostu. Ale za każdym razem przegrywałam, może teraz wygram. I sorry, że takie buczenie mam w mikrofonie, ale już nie wiem, jak to ustawić inaczej. Ła! Jeszcze raz, okej, w tym czasie sprawdzę, czy się ładnie nagry- nagrało. No to jeszcze raz. No to było stanowczo za krótko, ja mam wam dużo tutaj do pokazania, nie mogę tak szybko przegrywać. Chociaż kiedy byłam dzieckiem, to właśnie na tym etapie najczęściej przegrywałam. Na początkowym. Dobra, wytłumaczę chyba po raz trzeci, na czym to polega. Ten czerwony pasek to życie i nam ucieka. Odzyskamy życie, jak zbierzemy rubina albo szmaragda. Nie wiem, czy to... O! <gasps> Jeszcze raz! Jeszcze raz to, jeszcze to pas, dobra. Pomieszały mi się dialogi, bo mówię o trzech tematach na raz, no to mam. Muszę to przejść jak najdalej, no bo zwykle przechodziłam gdzieś i kusiłam tuż przed końcem. Nie mogę teraz tak kusić, przecież wy chcecie zobaczyć, jak to wygląda może. Staram się, jeju, ale już nie mam na to siły. Więc balony, no to łatwo się wywnioskować, czemu się tak nazywa. Bardzo dużo balonów. Jak widzicie, tutaj Rubin nam dał czas. A ten żółty pasek to musimy... On zmniejsza się, kiedy zmienia, zbieramy szmaragdów. Spotkamy ich chyba tutaj cztery albo pięć, chyba pięć. Jak zbierzemy wszystkie, wygrywamy, ale to nie jest takie proste, bo nam czas ucieka. Szmaragd uzupełnia nam właściwie bardzo dużo czasu, prawie że cały. Czasem cały. Chyba połowę czasu nam uzupełnia. Dobra, tu łatwo się zapomnieć o wszystkim, się rozpłaszczyć. Występują tutaj tylko dwie puszki, czyli kukurydza i te śledzie, to znaczy sardynki.
Dobra, mam dojść jak najdalej, nie? Się boję, że mi się nie uda. Znowu ta muzyka. To jest muzyka ze statku, jak pewnie poznajecie. Ale mnie mimo wszystko ta muzyka zawsze się najbardziej kojarza z tą minigierką. Też ją tak przez lata zapamiętałam, to znaczy ten posmak, nie? Posmak, cień. Jak to powiedzieć? Zapamiętałam mniej więcej, jak brzmi. Nie wiem, jak to było. Jak usłyszałam na statku, to chyba od razu się domyślałam, że będzie tutaj, czy coś takiego. Nie wiem. Pamiętałam mniej więcej, jak brzmi. Dobra, wolę skakać, bo... <gasps> Bo bez ryzyka nie ma zabawy, tak? Nie, ja wolę skakać, bo wtedy się bardziej śpieszy, mam wrażenie. Nie, ale jest dobrze. Wolniej, Rayman, wolniej! To nie jest na czas. To nie jest na czas. Dobra. Co tam dalej? No, mam dużo do oglądania. Oczywiście wstałam sobie o wściekle później porze. No sorry, musiałam to odespać. No i... No i jak widzicie, mam mało czasu. Hmm. Jeszcze przypomnę sobie coś jeszcze. A, muszę się ogarnąć, bo jutro mam apel i zakończenie roku. Znowu się będą ze mnie śmiać. Nie wiem, to, to jest trudne do wytłumaczenia, czemu się ze mnie śmiali. Z sytuacji się bardziej śmiali, nie ze mnie. Pewnie już taki zamór brał. <clears throat> Jutro też muszę przyjść w ogóle wcześniej do szkoły niż wszyscy, ale nie to pasuje. No wam powiedziała dlaczego, ale okej. Co ja cię będę przechwalać jak jakaś, nie wiem, zapatrzona sobie lalunia. Zachowam to dla siebie. Wystarczy, że wam wciskam, jak mam średnią. A przecież to żaden osiąg, bo u mnie w szkole naprawdę nie jest tak trudno. Niektórzy mają gorzej. Ale mnie się w mojej szkole podoba. Zaraz stracę kontrolę po prostu. Zaraz się boję, że zaraz spadnę. No nie zebrałam rubina, teraz przegram. Zawsze przegrywam, jak nie zbieram tu rubina. Tylko że później, to jest taka właśnie pułapka. Jak najmniej helikoptera. O! Używać oto skutki braku helikoptera. Wcześniej doszłam później. Co za opcja. Mogę płakać. A, nie dowiecie się, co jest dalej. A to takie ciekawe. Mm. Zobaczcie, mam tyle filmów. Jeszcze dwa. To się gra kończy. Mm, <laughs> moje życie. Moje biedne życie. Dobra, postaram się to wrzucić jak najszybciej. Mm. E, coś jeszcze? Nie, dobra, to się wyłączam. No dobra, cześć.